Siemano, z tej strony XDXD, to jest mój pierwszy odcinek. Gramy sobie w WOTA z moim kuzynem Sebolem. Będziemy w ogóle nagrywać często, ale nie wiadomo na razie, jak zrobić tak, żeby grać w ogóle razem, żeby nasze dwie mordy widać. No i właśnie chcę sobie pograć w tego i później jak będzie to takie no w ogóle wyświetlane, to będziemy nagrywać dalej, będziemy jakieś poradniki robić, jakiego czołgu nie brać, odblokowywać, jakie czołgi są opłacalne, takie bardziej opłaca się grać nimi. Będziemy też grali z innymi graczami, po prostu, nie wiem, z innymi, o kurczę, dostałem, z innymi ludźmi, którzy po prostu będą pisać w komentarzu swoją nazwę i będziemy może z nimi grali. Zależy, czy nam się uda na ich tierach grać. <clears throat> Dobra, teraz jedziemy Su, kreseczka, ten myślnik 76M, no nawet dobry czołg, niszczyciel czołgów właśnie z narodowości Rosji. Będziemy bardzo często nagrywać, ale jak będą subskrypcje, to też i będzie jakieś, nie wiem, też będziemy coś robić, jakieś vlogi albo coś. O kurczę, przegraliśmy. No i proszę o łapeczkę w górę. Proszę o łapeczkę w górę, no i o suba, taki magiczny guziczek w górę, łapka tak zwana. No i właśnie suba, przed chwilą już to mówiłem. No i chcemy sobie pograć z innymi. Dobra, gramy tą bitwę, teraz ja gram sam. No i jeżeli komuś się nie podoba w ogóle jak nagrywam, no to niech nie hejtuje. Chce dać łapkę w dół, to niech sobie da łapkę w dół. Ale niech nie hejtuje mnie, błagam. Hejterzy są najgorsi, bo to po prostu patologia. Zagram tyle rund, ile mi się uda w 10 minut, bo nie chcę aż takiego długiego, przynudzającego odcinka robić. Teraz akurat jadę niszczycielem czołgów akurat z obracaną wieżą M8A1. Moje największe tiery to piątki, ale właśnie czwórki, ale właśnie będę kupował piątki. No i odblokowane już zaraz będę miał.
No i nie wiem, do czego służy ten guzik 5 z tym paliwem właśnie. Szóstka i czwórka to ja wiem, kapuję, ale nie wiem, o co chodzi z piątką. Amunicję zapomniałem kupić lepszej, kurczę. Czekam na resztę. Jak chcecie z nami pograć, to zapraszam, napiszcie po prostu tylko w komentarzu nazwę, jak się nazywacie na wocie. Umówimy się, kiedy chcecie grać, o której godzinie i w ogóle na jakich tierach. Jeżeli wam się będą podobały moje odcinki, to naciśnijcie taki dzwoneczek po prostu i będzie ich więcej. O ku... Co to było? <clears throat> Czyli już za bardzo nie będę miał tego expa. Teraz jadę sobie Birch Gunem. To jest artyleria z narodowości właśnie angielskiej, a tamto to było z narodowości amerykańskiej, te M8A1. Bardzo je lubię. Tak samo lubię Birch Guna. No i... O! Czwarte tiery. Udało mi się. No. To jakoś wyszło, ale będziemy jeszcze dużo nagrywać, jeżeli będzie po prostu popularność tego WOTA. Jeszcze będziemy nagrywać Contract Wars. W ogóle co byście chcieli takiego gry darmo popularne bardziej, to sobie pogramy w nie. Mogę zagrać z ludźmi z tierów piątych, szóstych, ale nie z tierów ósmych, dziewiątych, dziesiątych. Błagam was, ja mam czwarte tiery. Gram 5 albo 6 dni, nie wiem, dokładnie nie pamiętam. 6 dni jestem już na wocie zalogowany od pobrania tej gry i na pierwszy raz w ogóle ją pobrałem na komputer. Ale mi się bardzo spodobała. Gram tą rundę, no i następną rundę znowu z sobą gram. No i teraz tu Matilda. Zgubiłem. Dobra. Bazę bronią mnie, dobra. Jeszcze szukamy. Szukam, szukam. Jakby było, o dobra, są. O, już go deadly znowu.
Dobra, kto chce z nami grać, niech pisze po prostu w komentarzu, że chce z nami grać, poda login, nazwę użytkownika, no i se z nimi pogram. Mi to nie problem z kimś grać, ale nie chcę grać z siódmymi, ósmymi tierami, no. Błagam. Ja mam czwarty, nie dziesiąty. No Seba już gdzieś poszedł. Zaraz wbiję pewnie. Dobra, zaraz. Odcinka minuta jest już szósta, siódma się zaraz zacznie. No i za 3 minuty gdzieś tak kończę go. Prawie. W następnym odcinku nagrywamy Contract Wars, ale go nie wrzucę dzisiaj. Ale w ogóle zachęcam was do oglądania wszystkich tych gier, co będziemy grali. Będziemy jeszcze w jakieś głupawe gry grali, na przykład na telefonie, itp. Itd., jakie znajdziemy. Jak będzie po prostu popularność tego kanału. Będziemy jakieś wypady takie nagrywać, vlogi. Ale jak będzie popularność w ogóle tego kanału, bo jeżeli nie będzie popularności, to w ogóle się nie będzie opłacało tutaj nawet takiego WOTA nagrywać. Kurczę, zapomniałem. Zaraz pewnie dednę. Dobra, jedziemy dalej. Co by tu jeszcze powiedzieć? Gramy. Pozdrawiam wszystkich widzów. Seba, pozdrawiam cię właśnie na tym odcinku. O kurcze. O kurcze, o kurcze, o kurcze, o kurcze. A dobra. Już go dali. Tylko błagam was, nie hejtujcie w komentarzach. Błagam. Naprawdę proszę was. Nie chcę być hejtowany i nie chcę być tak, że nielubiany. Jeżeli mnie nie lubicie, to nie oglądajcie mnie, po prostu prosta rzecz. Za niedługo będę nagrywał już z kuzynem normalnie. Czasem będziemy robić live'y. Wszystko będzie, jeżeli będzie popularność na kanale. Wszystko będzie.
Możecie podawać swoje propozycje na filmiki, nie wiem, jakieś właśnie vlogi, wypady, jak się mieszka na przykład, jakby to było, jakby czegoś nie było, na przykład jakby nie było komputerów. Ja bym akurat bez laptopa swojego nie wytrzymał. O kurczę, no w ogóle nie mogę trafić dzisiaj. Cela nie mam. O kurczę, znowu dostaję, znowu dostaję. Dostałem w lewą gąsienicę. Nie wiem, czy dalej będę grał. Gdzie ten gościu? O kurczę. Kurczę, nie mogę go znaleźć, no. Jeżeli jesteście zainteresowani tym kanałem,